Więc korzystasz z TradingView, możliwe, że masz już opracowany jakiś system tradingowy i chciałbyś go gładko przenieść na giełdę lub po prostu chciałbyś poszerzyć funkcjonalność wykresu giełdowego o kolejne możliwości. Jeśli któryś z tych scenariuszy pasuje do Twojej sytuacji, to ten materiał jest dla Ciebie, a jak nie, to również warto go obejrzeć, ponieważ możesz sobie zaoszczędzić bardzo dużo czasu, który następnie można byłoby przeznaczyć na dalszą naukę. Tak więc nie przedłużając, jak podłączyć TradingView do giełdy kryptowalut w prosty sposób. Ja sobie wyłączę moje wskaźniki, żeby nie przeszkadzały i przejdziemy do konkretów. Tak więc pierwsza możliwość to wykorzystanie tak zwanego A P I. A P I TradingView w interfejsie ByBit, co pozwoli na wykorzystywanie niektórych narzędzi z poziomu platformy ByBit. Alternatywnie można również korzystać z TradingView, by w czasie rzeczywistym uzyskać dostęp do danych rynkowych pochodzących właśnie z giełdy ByBit. Zatem będziesz mógł korzystać z funkcjonalności TradingView w pełnej jej okazałości, ponieważ ten TradingView giełdowy na każdej giełdzie jest po prostu w takiej okrojonej wersji, nie ma wszystkich wskaźników oraz reszty przydatnych funkcji. Więc prawdopodobnie dotychczas działałeś na TradingView, by później manualnie dokonać transakcji na giełdzie ByBit lub jakiejkolwiek innej. Więc, aby uzyskać dostęp do danych ByBit na TradingView, musisz użyć tutaj pola Search w tym tutaj okienku. Klikasz i jeśli chcesz analizować wykres kryptowaluty, która znajduje się na giełdzie ByBit, to naturalnie musisz wybrać parę handlową znajdującej się na właśnie tej giełdzie. Więc tak jak tutaj widzisz, ja sobie wybrałem B T C U S D T Perpetual Contract, co ułatwi mi integrację TradingView do grania na dźwigni na Bybicie. Następnie specjalnie przygotowane A P I TradingView pozwala na otrzymywanie natychmiastowych powiadomień z poziomu platformy ByBit, niezależnie czy jest to aplikacja na telefon czy strona internetowa. Zobaczysz teraz krok po kroku, jak wdrożyć takie powiadomienia w prosty sposób. Po pierwsze, to naturalnie musisz mieć konto, zarejestrować się na giełdzie ByBit. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to znajdziesz link do tej giełdy poniżej pod tym filmem w opisie i przypiętym komentarzu. I tutaj w prawym górnym rogu najedź na ikonkę użytkownika, tutaj A P I kliknij, następnie w zakładce TradingView Alerts otrzymasz tak zwany Webhook U R L. Kliknij Copy, zaakceptuj, zgódź się i skopiuj. Następnie przejdź do TradingView i tutaj również będziesz musiał założyć konto oraz mieć konto Pro. Jakby co, ja wszystkie potrzebne linki zostawiłem w opisie, zarówno do TradingView, więc po obejrzeniu tego filmu będziesz mógł wdrożyć od razu to, czego się tutaj nauczyłeś. Po zalogowaniu się w TradingView przejdź do zakładki Alerty, czyli ikonka budzika tutaj w prawym pasku nawigacyjnym. Klikasz Create Alert, Notifications lub powiadomienia. Ja mam akurat wersję angielską, jakoś tak po prostu mi jest wygodniej, ale po polsku to będzie wyglądało tak samo. I tutaj zaznacz opcję Webhook U R L, klikasz i tutaj wklejasz to, co wcześniej skopiowałeś. No i po kliknięciu Create, to od tej pory masz możliwość otrzymywania w aplikacji ByBit powiadomień dotyczących alertów i analiz ustawianych z poziomu TradingView. Dzięki temu możesz wygodnie analizować wykres, a gdy cena na przykład Bitcoina osiągnie pożądany pułap cenowy, natychmiast otrzymasz powiadomienie i możesz wykonać transakcję na Bybicie. Myślę, że jest to zdecydowanie wygodniejsza opcja niż koczowanie przed wykresem oraz sprawdzanie go co chwilę, czy tam konkretne warunki zostały spełnione do wykonania trade'u. Klikamy Create i od tej pory masz możliwość otrzymywania w aplikacji ByBit powiadomień dotyczących alertów i analiz ustawianych z poziomu TradingView. Dzięki temu możesz wygodnie analizować wykres, a gdy cena na przykład takiego bitcoina lub innego badanego aktywa, które jest na Bybicie, osiągnie pożądany pułap cenowy, to natychmiast otrzymasz powiadomienie i możesz wykonać transakcję na giełdzie ByBit. Ok, a tutaj jak najedziemy na tą zębatkę z napisem Edit, klikamy, to tutaj będziemy mogli sobie ustawić warunki, dla których chcemy dostawać powiadomienia. Czyli w tym przypadku, gdy Bitcoin przekroczy poziom cenowy dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta sobie zaznaczmy, to zostaniemy powiadomieni. Możemy również ustawić alert jednorazowy, czyli dostaniesz jedno powiadomienie, gdy ten warunek zostanie spełniony, lub za każdym razem, gdy ustalona w tym okienku cena będzie przekroczona. Ok? A w tej rubryce tutaj możemy również zaznaczyć, czy chcemy dostawać powiadomienie w sytuacji, w której niżej ustalony poziom cenowy zostanie przełamany do góry lub na dół, lub gdy ruszy się o konkretny procent w górę lub w dół, lub w konkretnych tutaj kanałach, czyli poziomach, które również można sobie ustawić tutaj na TradingView. Tutaj niżej możemy sobie również ustawić datę wygaśnięcia tego alertu. Jest to funkcja przydatna w sytuacji, w której kierunek trendu się zamienił lub badany okres po prostu się skończył. No powodów może być wiele, to już zależy od Ciebie. Alert name, chyba nie muszę tłumaczyć, możemy sobie to, to nazwać jak chcemy. Oraz możemy tutaj napisać wiadomość. Czyli jeśli będziesz sobie ustawiał wiele różnych alertów, to żeby się w tym wszystkim połapać, możemy sobie napisać wiadomość do samego siebie, co zrobić w sytuacji, w której dostaniemy właśnie taki alert. No i tak naprawdę to gdybyś użył tego, co się teraz dowiedziałeś i to odpowiednio zaimplementował, to już mogłoby wystarczyć, ale mamy jeszcze tą drugą rubrykę i po kliknięciu copy wystarczy, że wrócisz tutaj i w okienku z wiadomością po prostu skopiujesz to. I tą swoją wiadomość, którą chcesz sobie przekazać może, to właśnie w tym tutaj nawiasie będzie trzeba wpisać. Klikamy save i dzięki temu, co teraz zrobiłeś, to powiadomienia nie będą lądowały w sekcji nieznane powiadomienia, szczególnie na telefonie. No i to byłoby tak naprawdę na tyle. Przypominam, że potrzebne jest konto Pro. Ja akurat mam Pro Plus. No i jak widzicie, to nie są duże koszta, a wykupując subskrypcję roczną, Dostajesz dwa miesiące za darmo. No ja osobiście myślę, że warto, szczególnie jeśli planujemy zarobić więcej niż parę dyszek, czy tam stówkę albo dwie. A takie TradingView to tak naprawdę podstawowe narzędzie dla inwestora, jak i tradera. Tak więc jeśli jeszcze nie korzystasz, to przypominam o linku poniżej pod tym filmem. Kliknij w niego, przeklikaj sobie, sprawdź, czy interfejs tutaj Tobie odpowiada, czy się dobrze tutaj odnajdujesz. Jeśli tak, to bardzo dobrze. Giełda ByBit również swoją drogą jest przyjemna w użyciu jak na giełdę kryptowalut. Łatwo jest się tutaj połapać co, gdzie jest i jak. Sam zresztą z niej korzystam na co dzień, jak zresztą tutaj widać. I tą giełdę również znajdziesz w opisie. A przy okazji to jeśli skorzystasz z linku pod tym filmem, to otrzymasz dostęp do grupy na Telegramie z moimi osobistymi, krótkoterminowymi i średnioterminowymi, jak i konkretnymi trade'ami, które ja sam otwieram, jak i również dostaniesz dostęp do płatnej platformy edukacyjnej Learn Crypto Center, tylko że po korzystaniu z tego linka wszystkie materiały tam zawarte będziesz miał za darmo. Tak więc to by było na tyle na dzisiaj. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat funkcjonalności TradingView, to ja nagrałem cały oddzielny materiał, w którym pokazuję, jak i gdzie odnaleźć wszystkie najważniejsze oraz potrzebne funkcje. Krok po kroku tłumaczę co, gdzie jest i jak, więc myślę, że to również warto obejrzeć. A na dodatek to na tym kanale znajdziesz również playlistę ze strategiami tradingowymi, z których ja sam korzystam, na których ja sam zarabiam oraz, co myślę, że najważniejsze, zanim w ogóle wejdzie się głębiej w temat tradingu, to znajdziesz poradnik dotyczący ByBit, w którym tłumaczę, jak się tutaj odnaleźć. Więc ja już kończę na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby obejrzeć najważniejsze materiały pod tym filmem. Powodzenia, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!